Dlaczego wracasz tak późno? Gdzie ty byłaś?
No przecież dzisiaj jest piątek. Na wykładzie byłam. Ty wiesz, jaki był ciekawy wykład? Taki profesor, doktor zrehabilitowany opowiadał o cząstkach elementarzowych.
O czym opowiadał?
No przecież mówię wyraźnie, o cząstkach elementarzowych. Czytasz i czytasz te swoje mądre książki, a podstaw fizyki kantowej nie znasz.
Kwantowej, przepraszam, kwantowej.
Ale to nieważne. Ty wiesz, kogo ja dzisiaj spotkałam? Widziałam dzieci Psztyckich, te bliźnięta. No, ładne, urocze i tak podobne do siebie jak dwie krople wody. Ale ty wiesz, jakie one są maleńkie? No, no po prostu Pireneje.
Przepraszam cię bardzo, ale masz chyba na myśli karłowate plemię afrykańskie. To są pigmeje, nie Pireneje.
O nie, mój drogi, ja dobrze wiem, co to są pigmeje. Pigmej to jest taki barwnik skóry, dzięki któremu można się opalać albo mieć piegi na nosku.
To pigment, nie pigmej.
No sam przed chwilą powiedziałeś, że pigmej, a nie jakiś pigment. Ale posłuchaj, posłuchaj o tych dzieciach. One są naprawdę milutkie, śliczniutkie. Tylko dlaczego one są takie małe? No, no takie pigmenty.
To nieporozumienie. Pigmeja przeciwstawiłem twoim Pirenejom i dopiero, <clears throat> dopiero jak ty pomieszałaś pigmeja z pigmentem, to ja...
Ja pomieszałam? O nie, to ty, mój drogi, pomieszałeś. Ja doskonale wiem, co to jest pigment. Pigment odnosi się do literatury. Może być pigment jakiegoś większego utworu. O, na przykład pigment poematu.
Fragment, kochanie, fragment.
Fragment. <laughs> Nie wiesz, co to jest fragment. To na pewno nie to, co myślisz. Fragment to jest proces, który odbywa się w obecności drożdży. Na przykład piwo fragmentuje. No nie mam racji?
Fermentuje, ferment, ferment.
Wykształcony, inteligentny człowiek, a nie wie, co to jest ferment. No podnieś oczy do góry, spójrz na niebo, zobacz, jaki tam jest ferment. Wielki ferment usiany gwiazdami. A ty co? Co ty tam widzisz? Fragment? Fragment z gwiazdami? E.
Czy ja tak mówię?
Nie, ja tak mówię.
No dobrze, ja tak mówię. Zawsze moja wina od początku do końca. Ale gwiazdami usiany jest firmament. Firmament, a nie fragment.
Wiesz co? Ty chcesz zawsze mieć rację. Ale tym razem się mylisz, bo firmament to jest taki zielony, miętowy likier.
Który pijemy pod Pirenejami w upał, tak?
Tak. Ale dlaczego pod Pirenejami? A, jak jesteśmy w Egipcie, to pod Sfinksem i Pirenejami.
Pod piramidami. Jakie Pireneje są w Egipcie?
Olbrzymie! Fanfaronowie je budowali. Dookoła piach, pustynia, pełno tego piachu, a pośrodku te wielkie, wielkie...
Pepermenty.
Tak, pepermenty. I wiesz co? A czasem to nadciąga taki straszny wicher, tak kręci tym piaskiem, tak mocno kręci, kręci. I to się nazywa cyklomon.
Cyklon, to jest cyklon.
Ej, tam mylisz się. Znowu się mylisz. Przecież ja dobrze wiem, co to jest cyklon. Cyklon to są wiersze na jeden temat. Na przykład sonety. O, Mickiewicz napisał taki cyklon sonetów. To się tak nazywa. Tak jakoś od musztardy. A, już wiem. Sonety kremskie.
Krymskie.
No to nieważne. Ale ty powiedz, kto to będziesz kiedyś czytał? Przecież to całe nowe pokolenie, ta młoda degeneracja, to ach, mówię ci.
Wiem, co chcesz powiedzieć. To Pigmaliony.
Tak, Pigmaliony. A to wszystko przez to nowoczesne wychowanie. Wyobraź sobie, że taki Psztycki, prezes kooperatywy to powinien...
Prezes koło czego?
No prezes kooperatywy.
Kooperatywy?
Jakiej peratywy?
Peratywa, po francusku aperitif, czyli filet mignon. Co się dzieje? Nic.
Nie, nic się nie dzieje, dobrze.
Z miętowym, zielonym firmamentem Robinson Crusoe siedzi na tajemniczej wyspie i patrzy, jak chiński mandolin gra na mandarynce. Filet mignon, czyli opera Pucciniego. Słucha jej epistoła, czyli żona apostoła.
Pogotowie? Halo, halo, panie doktorze, błagam, szybciej, panie doktorze.
Doktor, czyli Eskulap. Eskulap żre eskalopki. Trygonometria, czyli bigamia z trzema żonami.
Panie doktorze, błagam szybciej, tu na Bankową. Mój mąż ma ostry atak świrofrenii.
W Atenach jest piramidon, a w Egipcie Asprokol.
Ja ci wezmę, wezmę ci okład zrobię.